Wyrok nakazowy za próbę wejścia na dzierżawioną posesję 1000 zł bezprawnie przez to, że pani pokazała lewą umowę dzierżawy. To jest ta pani.
Tu jest, to jest wspólnota,
Podwórko jest wspólne.
No.
tak. Ja mam wykupione mieszkanie i sąsiadka ma, a tu ten pan akurat jest, pan zarządca
Mnie jest zgodę.
A oprócz was ktoś tu
tym.
Nie.
jeszcze auta ma?
Nie.
Nie.
Podzielne. Nie ma możliwości takiej, że ktoś ma tyle podwórka, ktoś ma tyle, bo ktoś wykupił. Jest podwórko, jest rzeczą niepodzielną. Możemy jedynie ewentualnie dogadać się słownie.
Iść do sądu, albo dogadać się, albo iść do sądu, powiedzmy, żeby sąd ustalił, która część jest czyja i która jest
Tak. No to dlatego ja tylko zadaję pytanie. Nie chcę wiedzieć, kto jest właścicielem, tylko czy ten grunt jest dzierżawiony, czy ktoś jest właścicielem.
Jeszcze raz panu odpowiem, że grunt jest we współwłasności.
Tak. Współwłasności, czyli wszystkich
współwłasności właścicieli mieszkań.
właścicieli mieszkań. Ale ja jako najemca, znaczy się Paulina, ona ma prawo tam przebywać na tym, bo nie ma żadnej ustawy, żeby jej broniło tam przebywać na tym, bo to jest wspólne. Nie ma, że to jest teren kogoś tam. Czyli możemy normalnie, moje dzieci, które są zameldowane tam, troje, mogą normalnie tam wejść.
Podwórko jest...
Bez żadnych obaw. Tak czy nie? Pytanie.
Nie bardzo rozumiem pańskie pytanie.
Nie rozumie pan. Niech pan nie wymiguje się z odpowiedzi, pytam się. Jeżeli ja dzisiaj zostanę stamtąd...
Pani kierownik, przepraszam bardzo, pani kierownik panu odpowiedziała, że podwórko jest własnością wspólną.
Tak. No to do pani kieruję te pytanie.
Wszystkich właścicieli, ale wszystkich właścicieli.
Teraz do pani. Czy Paulina może wejść tam?
Jeszcze raz panu powtórzę, że podwórko jest we współwłasności.
Jako najemca. Tak. I pani mi potwierdza, czyli mogę wejść. Zgadza się. Tak?
Ja myślę, że wie pan, najlepszym sposobem to będzie skierowanie pisma do nas, my odpowiemy pisemnie, bo tutaj bardzo niejasno.
Że tak. Nie.
Jaki jest problem?
No ja chcę wiedzieć, czy mogę wejść na ogrodzone podwórko, które jest wspólne, jest niepodzielne.
Może pani tak.
Mogę, może. Ale to proszę mi powiedzieć, a dlaczego państwo Zazulacy mają to ogrodzone?
No bo tak to było wcześniej ustalone.
To teraz byśmy chcieli rozebrać to.
Ale wie pan co, my byśmy chcieli, żeby to oni rozebrali, to po pierwsze, jeśli to nie jest ich prywatne, bo tu pani Zazulakowa twierdzi, że to jest ich prywatne. Połamali trzepak, mówi, że to jest ich prywatne. Ja nie mogę wyjść bezpiecznie z domu, bo najeżdżają na chodnik, który jest zaraz z wyjścia z domu.
Komuś się oberwało już.
To nie może tak być. Pisałam do pana, czy to wyjście z domu jest bezpieczne. Nie uzyskałam odpowiedzi. To było dawno temu.
Prosimy o natychmiastowe pismo, że mają to rozebrać, te ogrodzenie.
Niech.
Pani szuka problemów,
Ale
Nie.
czy pani chce godnie żyć?
nie. Nie, ja chcę godnie żyć, ale ja zadałam...
Godnie chce pani żyć, tak?
Tak, ja zadałam panu pytanie.
No to niech pani szuka.
Tam nawet ogródka nie ma. Proszę pani, a tu jest zupełnie co innego.
Proszę pana, to kwestię własności nie rozstrzyga policja.
Fikcyjna umowa, ale
Proszę zrozumieć.
Proszę pani, tam nie ma nawet płotu, nie ma nic, bo starostwo przysłało pismo, że będzie inspekcja budowlana na temat tego, bo to jak ja mogę nie być na swoje? Jak się zgłoszę do pani do
Niech będzie, proszę
utrudnianie przez 4 lata, że utrudniacie mi wejście na teren podwórka wspólnego.
uwagę, że Ja panu utrudniam?
Tak.
Panie Nowak, te pana insynuacje w tym internecie to są takie, że była do 11 umowa dzierżawy i jest skserowana w aktach, byli w sądzie, a umowa dzierżawa to jest też prawo własności, a od 11 wspólnota przekształciła to w nieodpłatne użytkowanie.
To No to no. Dobrze. A. Jak, tak? Jak nic nie ma, starostwo wszystko potwierdziło.
Zgodnie z
Proszę pana, pan następny, dobrze. Nie, to niech się pan komendant nie wtrąca.
Jeszcze mamy potwierdzenie od gminy, że nie ma dzierżawy. Tutaj jest ta lewa umowa dzierżawy. Tutaj za chwilkę jeszcze będziemy mieli kolejne pismo z gminy potwierdzające, że nie ma dzierżawy. Tutaj jest potwierdzenie, że nie ma dzierżawy od starosty. I tutaj jest regulamin, który zabrania parkowania. I teraz ta trójka, która jutro będzie na sprawie, czyli pan komendant, pani Woluk i pan burmistrz, są w jednej sprawie świadkami. Dziękuję i życzcie mi powodzenia.